Cześć, witam Was ponownie w mojej kuchni. Jak widzicie, przede mną leżą warzywa. Aktualnie jesteśmy w pełni sezonu, tak więc warto by było je wykorzystać. Co możemy z nich zrobić? Możemy zrobić z nich różnego rodzaju przetwory, na przykład sałatki. I właśnie jedną z takich sałatek Wam dzisiaj pokażę. Będzie to sałatka warzywna, w sam raz na jesienno-zimowe obiady. Oczywiście możemy zajadać się nią ze słoika. A jak chcecie zobaczyć, jak ją przygotować, zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy od poszatkowania kapusty. Głąb już jest wycięty, tak więc bierzemy się do pracy. Do takiej ilości warzyw oczywiście będzie nam potrzebna bardzo duża miska, do której przerzucamy pokrojoną kapustę. Kapustę mamy poszatkowaną, tak więc zajmiemy się ogórkami. Z ogórków odcinamy ogonki, a następnie kroimy w plasterki. Ja w tym celu używam tarki. Pokrojone wrzucamy do miski i zasypujemy całość solą. Są tutaj 4 łyżki soli i odstawiamy na godzinę, żeby puściło wodę. Wszystkie składniki do dzisiejszego przepisu znajdziecie w opisie filmu na dole. A ja w tym czasie zetrę marchewkę. Marchewkę ścieramy na tarce na dużych oczkach. Ścieramy do drugiej miski. Do tej samej miski będziemy dodawać cebulę i paprykę. Marchewkę mamy już startą, tak więc miskę odstawiamy, to już nam nie będzie potrzebne. A ja zajmę się krojeniem cebuli. Cebulę kroimy w piórka i dorzucamy do marchewki. W międzyczasie możemy przemieszać ogórki z kapustą, żeby szybciej zmiękły. I ostatnim warzywem, które w dniu dzisiejszym będę kroił, będzie to papryka. Z papryki pozbywamy się gniazda, a paprykę kroimy w paski.
I paprykę tak samo wrzucamy do warzyw i zasypujemy całość solą. Musimy połączyć wszystkie warzywa razem i dokładnie wymieszać. Wymieszane przekładamy do słoików. Słoiki są już napełnione. Z podanych proporcji wychodzi 12 słoików o pojemności 720 ml. Teraz muszę zrobić zalewę, żeby zalać słoiczki. Woda. Dodajemy do tego ocet, ziele, liść laurowy, gorczycę oraz pieprz i musimy doprowadzić do wrzenia. Zalewę mam już gotową, teraz będę przelewał ją do słoików. Przelewam przez sitko, żeby wszystkie przyprawy mi się zatrzymały. Później je równomiernie porozdzielam. Nalewamy do pełna. Słoiki mamy zalane i tak jak mówiłem, rozkładamy porówno do każdego słoika gorczycę, ziele i pieprz. Następnie słoiki zakręcamy i będziemy zaraz je pasteryzować. A pasteryzujemy w garku. Dno garka wykładamy ściereczką. Wkładamy słoiki tak, żeby się nie dotykały. Jeżeli się będą dotykać, to możemy między nie włożyć jeszcze ściereczkę i zalewamy garnek wodą. Gotujemy przez 15 minut. Następnie będziemy wyciągać. Pierwsze są już gotowe. Teraz je wyciągamy do góry dnem. Wkładamy kolejną partię.
Wszystkie słoiki są już zapasteryzowane. Jak wystygną, zaniosę je do spiżarni. Zapewne wrócę po nie jesienią. Kto wie, może szybciej. Przepis jest sprawdzony, robię go co roku, tak więc mogę Wam polecić. No i tyle. Ja będę się z Wami już dzisiaj żegnał. Jeżeli się podobało, dajcie jakąś łapkę w górę, zostawcie komentarz. Trzymajcie się, cześć. Subskrybuj kanał Karol Gotuje, żeby być na bieżąco i wiedzieć, co się u mnie dzieje.